Witajcie, chciałbym Wam dzisiaj pokazać Peugeota 207 w wersji kombi. Samochód, który pochodzi z 2007 roku, pierwsza rejestracja była w 2008 roku. Auto wyposażone w silnik benzynowy o pojemności 1,4. Warto zwrócić uwagę na lampy zachodzące bardzo wysoko na maskę. Dodają one dynamicznego kształtu. To samo jeżeli chodzi o lampy tylne, zachodzą prawie na cały tylny błotnik. Warto też zwrócić uwagę na przetłoczenie trójkąta szyb, który łączy się to jest z lampami. Ciekawie wyglądają również relingi dachowe. A na dachu znajdziemy panoramiczny szklany dach. Panoramiczny dach daje elegancji we wnętrzu oraz bardzo rozjaśnia wnętrze auta. Bagażnik jest przestronny, a tylna kanapa dzielona i składana, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Z każdej strony bagażnika znajdziemy takie praktyczne gumki, do których możemy wrzucić drobne przedmioty, aby nie turlały się w bagażniku. Znajdziemy również zaczepy na torbę z zakupami, z jednej, jak i z drugiej strony. Znajduje się tu również siatka. Tu też możemy jakąś gaśnicę czy trójkąt rzucić. A pod spodem znajdują się kolejne takie wnęki i półki. A pod tym styropianem znajduje się koło zapasowe. Ciekawym rozwiązaniem jest umiejscowienie gniazda 12V w półce przy bagażniku. Można ją wykorzystać i na tylnej kanapie, i właśnie do podłączenia lodówki w bagażniku. Tapicerka wnętrza jest czysta i zadbana. Warto też zwrócić uwagę na kolorystykę. Połączenie jasnego koloru czarnego z ciemnymi pasami na środku. Znajdziemy tu zaczepy Isofix, przez co podłączenie fotelika dziecięcego nie powinno sprawiać problemu. W boczkach drzwi tylnej kanapy znajdziemy praktyczne schowki w drzwiach. A w tunelu środkowym znajdziemy stojak na kubek z napojami. Kokpit wygląda ładnie i nowocześnie. Z przodu również znajdziemy fotele z tymi srebrnymi dodatkami.
Tutaj szyby przednie sterowane są elektrycznie, a szyba kierowcy ma tak zwany automat. Lusterka również sterowane są automatycznie. W drzwiach znajdziemy duży, naprawdę pojemny schowek. W płaszczyznach na głębokość, jak i na wysokość. Warto zwrócić uwagę również na zużycie kierownicy. Wygląda dosłownie jak nowa. Zegary wyglądają sportowo, są umiejscowione w takich srebrnych tubach. Wszystkie zegary są białe, a na środku znajdziemy cyfrowy wyświetlacz kilometrów. Nasz samochód ma przebieg 149 tysięcy kilometrów. Na konsoli środkowej powyżej nadmuchów znajdziemy komputer pokładowy pokazujący średnie spalanie, średnią prędkość, datę, zasięg na baku, chwilowe spalanie, przejechany dystans. Mamy poniżej nadmuchy. Później jest taka kieszonka na drobne przedmioty, można tu portfel czy telefon wrzucić. Radio na USB, Sonego. Poniżej jest panel do sterowania klimatyzacją. Klimatyzacja jest sprawna i dosyć ładnie chłodzi. Oraz przycisk do zamykania centralnego zamka. No i poniżej kolejna wnęka, do której możemy znowu wrzucić drobiazgi. A pod nią gniazdo 12 V i popielniczka. Skrzynia biegów jest taką ładną chromowaną nakładką. Skrzynia oczywiście pięciobiegowa. Idąc dalej tunelem środkowym kolejna wnęka koło ręcznego. No i tutaj przycisk do zamykania roletki z właśnie tego panoramicznego dachu. Panoramiczny dach możemy zamykać automatycznie przez przytrzymanie przycisku. Idąc dalej po kokpicie, dochodzimy do schowka pasażera. Tu znajdziemy taką otwartą wnękę na drobne, załóżmy do koszyka, oraz klimatyzowany, głęboki, wielki schowek oraz wyłącznik poduszki powietrznej pasażera. Półka schowka po otwarciu robi funkcję stolika na napój. Znajdziemy też w niej liczne schowki na karty, gdzieś tam na długopis i inne drobiazgi. Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość. Pod maską, tak jak wspomniałem, jest silnik benzynowy o pojemności 1,4. Znajdziemy też tu informację o wymianie oleju, która jest świeżo po wymianie, dokładnie 24 lipca 2020 roku.